To teraz ja się mogę śmiać, wy nie możecie, jakby to, nie? Bobany.
Witam w dupie i zapraszam.
Ale urwał.
Ale urwał! Uciekać!
No siemanko. Zawsze wcześniej pytałem się was w ankietach, o jakim mieście przyszykować memy. Tym razem postanowiłem spojrzeć na zabawne stereotypy i internetowe zdarzenia, które miały miejsce w moim rodzinnym mieście, czyli w Szczecinie. A skoro mogę uznać się tutaj za lokalsa, to chyba z czystym sumieniem mogę was zaprosić. Stolica województwa zachodniopomorskiego jest dziwną miejscowością. Niby jedno z największych miast w Polsce, pod względem powierzchni ma nawet trzecie miejsce, a jednak wydaje się mocno prowincjonalne i pomijane przy wymienianiu go wśród najważniejszych ośrodków w kraju.
O kurwa, Mandzio.
W polskiej świadomości stanowi coś na wzór limba, pustki, co najlepiej widać w polskich telenowelach, kiedy to jeden z aktorów wysyłany jest na urlop, to w scenariuszu wyjeżdża do Szczecina.
Szalony golas terroryzuje miasto. Dobra, Akcyjka, to ty możesz tak lekko się śmiać.
W końcu jak tam jedzie, to możemy być pewni, że o nim nie usłyszymy jeszcze długi czas, bo kto w serialu miałby potem jechać do Szczecina?
To w sumie niedaleko od ciebie.
Ze względu na to, że każdy mniej więcej wie, gdzie to miasto leży, to panuje stereotyp i wewnętrzny żart wśród Szczecinian, że cała Polska myśli, że Szczecin leży nad morzem. W sumie dajcie znać w komentarzu, czy się z tym spotkaliście, chodzi mi o osoby z innych stron Polski, czy faktycznie tak myślicie, czy jednak jest to jakaś lokalna legenda miejska.
Gdzież leży.
Również ze względu na odległość do innych dużych miast, to niektórzy uważają, że Szczecin to miasto należące do Niemiec.
No widać Szczecin. No.
W roku 2017 znany podróżnik i autorytet Wojciech Cejrowski chciał nas oddać zachodniemu sąsiadowi, także no spoko, będę chyba musiał zmienić nazwę kanału na Das Bądźmy Poważni.
To ma. Ja bym Wojciecha Cejrowskiego oddał, kurwa.
Prawda jest też taka, że Szczecin jest miastem, które długi czas było niemieckie, wcześniej szwedzkie, a jeszcze wcześniej należało do książąt pomorskich, raz polskich, raz duńskich, raz niemieckich.
Zachodniemu sąsiadowi albo jakiemukolwiek innemu.
Dopiero gdy po wojnie zmieniły się granice naszego kraju, to przybyło na ten polski dziki zachód mnóstwo nowych mieszkańców z Kresów, czyli ziem obecnej Litwy czy Białorusi.
No, gdzie na Normiak?
Stąd w Szczecinie nie mamy jednolitej, lokalnej kultury, a raczej taką swoistą mieszankę. Pamiętam, jak za dzieciaka w podstawówce w podręczniku były tematy o lokalnej kulturze, jakie są stroje związane z naszym regionem, no i myśmy zawsze to pomijali.
Paprykarza szczecińskiego. Papryka Szczecin. O tak.
Również Szczecin, podobnie jak Wrocław, jest miejscem, gdzie mówi się najczystszą polszczyzną.
To przynosi gwiazdkowe prezenty w różnych regionach. Ej, tego nie widziałem. W Szczecinie pan paprykarz. To dziadek Elbląg. Co do... <laughs> Zenek Martyniuk. Ja pierdolę. Kurier DHL, Kopernik, Grażyna Kulczyk, Święty Falubaz, Liczy Rzepa, Ręka rynku, ja pierdolę.
Nie mamy żadnej gwary, chociaż istnieje w naszym slangu trochę określeń niespotykanych nigdzie indziej, takich jak many i manuwa na chłopaka i dziewczynę, albo szmula na laskę, gdzie w reszcie Polski, jeśli ktoś
Ej, no bez kitu, u nas się mówi, że szmula, nie? Że szmula to laska po prostu. A kurwa większość ludzi tego używa jak wyzwiska jakiegoś, jak szmata, nie?
nawet zna słowo szmula, to raczej na pewno jest ono negatywne, a w Szczecinie jest na pewno neutralne. I oczywiście nie możemy tutaj zapominać o Essa, czyli zawołaniu, które zostało obwołane młodzieżowym słowem roku 2022, a ja gadałem tak już 15 lat temu, gdy chodziłem w Szczecinie do liceum.
Raz jest hossa, raz wessa, ale ogólnie essa. Essa. No, to samo.
Trochę lepiej jest z jedzeniem, może i nie mamy jakichś pyr z gzikiem, krupnioków, precli czy kartaczy, ale każdy w Szczecinie odżywia się paprykarzem szczecińskim, czyli odpadkami rybnymi zmieszanymi z ryżem.
No, to prawda.
No a tak serio to porządnie przygotowany paprykarz
Ej, wiecie, że kurwa w Szczecinie były lody o smaku paprykarzu? W lodziarni lody. O smaku kurwa paprykarzu.
jest zajebiście smaczny, polecam.
Cztery rodzaje paprykarzy
To są dobre ludzie.
Szczecińskich i chlebek Boży szczeciński.
Podobnie jak mniej znany przedstawiciel lokalnej kuchni, czyli pasztecik
Ej, a znacie pasztecik szczeciński? Też takie lody? Ty jedź, to cię zabierzemy. O, to na pasztecika przy okazji też. Ej, ja to w ogóle w szoku byłem, jak się dowiedziałem, że ludzie czegoś tak nie wiedzą w ogóle, co to jest, nie? Jak ja to wpierdalałem od małego.
szczeciński, nadziewane mięsem ciasto drożdżowe, o ile paprykarza to można kupić wszędzie, to faktycznie o pasztecika
Znaczy to się nazywa pasztecik, ale to nie ma nic wspólnego z pasztetem. To jest takie ciasto i tam w środku jest jakieś nadzienie, albo jakieś pieczarki z serem, albo mięso, albo chuj wie co. No dobra, no ale ty tam mieszkasz też w Zachodniopomorskim. To ty kojarzysz, no.
ciężko gdzie indziej w Polsce. Każdemu, kto o dziwo wpadłby tutaj w celach turystycznych, polecam zjeść.
Dobre to jest, tylko tłuste jak chuj, nie?
Innym lokalnym smakołykiem jest bułka z frytkami. Możecie się zapytać, jak
Tego to sam nie rozumiem, nie? Znaczy, no nie mówię, że się nie wpierdalało takiej buły z frytami, jak się było najebanym o 5 nad ranem. No ale to akurat
można jeść ziemniaki w chlebie, ale kto nigdy po wypiciu większej ilości napojów wyskokowych nie żuł frytek w bułce od kepsa z sosem mieszanym, ten nie może nazywać się prawdziwym szczecinianinem.
trochę zjebane. <laughs> Rel.
Pamiętam też moje oburzenie, gdy mieszkając w Poznaniu i kiedy w nocy po kilku lufach w pijalni poszedłem na kebaba i domagałem się frytek w bułce, usłyszałem tylko, że tego nie robią, a ja pewnie jestem ze Szczecina. Należy sobie także zadać pytanie, kto jest tym prawdziwym szczecinianinem. Dosyć zabawne jest to, że najsłynniejszy mieszkaniec stolicy Pomorza Zachodniego to postać fikcyjna, jaką jest gangster Krzysztof Jarzyna, który pojawił się jako postać poboczna w filmie Poranek Kojota.
Krzysztof Jarzyna ze Szczecina, szef wszystkich szefów.
To jest pan Krzysztof Jarzyna ze Szczecina. Dziękuję.
Ale pan Krzysztof Jarzyna ze Szczecina jest szefem wszystkich szefów. Co złego to nie my.
W Szczecinie tak jesteśmy z niego dumni, że doczekał się on nawet pomnika, który ma reprezentować każdego innego mieszkańca.
Nawet o tym nie wiedziałem.
Niestety jak chodzi o innych lokalsów, to Szczecin uważany jest za miasto meneli. Może nie aż tak jak Łódź, tego akurat nie można im odebrać, ale też nie jest zbyt dobrze. Pojawia się sporo memów z naszego miasta z żulami, gdzie jednym ze słynniejszych filmików była Danka ze Szczecina, która robiła zadymy na Manhattanie.
Bić komunę i tych faszystów jebanych!
Mamy tutaj swój Manhattan, wygląda prawie jak ten z Nowego Jorku, ale tak jakby po roku na Podlasiu.
O tak.
Jakiś czas temu najsłynniejszym mieszkańcem był jednak kot, nazywany Gacek, czyli jeden z bezpańskich kotów, który mieszkał na Śródmieściu. Dzięki umieszczeniu go na mapie Google'a to stał się lokalną atrakcją, można powiedzieć, że największą atrakcją turystyczną miasta, ale gdy jego fame stał się zbyt duży, to został zabrany przez aktywistów prozwierzęcych, żeby mieszkał sobie w ciepłym domu, a nie na wolności na ulicy.
Widzieliście kota Gacka? No właśnie wiem.
Z drugiej strony przez sławę był dosyć mocno dokarmiany przysmaczkami przez swoich fanów, co spowodowało, że bebech powoli zaczął stawać się gigantyczny. O Gacku wypowiadały się nawet różne niszowe zagraniczne stacje telewizyjne, mimo że o Szczecinie głośno, chociaż w taki sposób.
So meet Gacek. This black and white cat has become an internet sensation and a major tourist attraction in the Polish city of Szczecin.
Główna atrakcja turystyczna Szczecina, kot Gacek.
Now, cat lovers are beaming from across the world to catch a glimpse of the kitty who lives in a wooden house near the city center. Apparently, tourism has increased enormously since the Gacek frenzy began, and his address is now the city's most highly rated tourist attraction on Google Maps.
Kurwa, torby z Gackiem.
Jeśli chodzi o memy i popularność w internecie, to w ostatnich latach spory wpływ miał Kruszwil oraz Kamerzysta, youtuberzy wywodzący się ze Szczecina. Na mapie Polski.
Może to przewiniemy i udamy, że tego nie było.
Pierwszym z nich drugiego zyskuje ważne miejsce w różnych charakterystycznych miejscówkach Szczecina, którzy większość swoich filmów kręcili właśnie w różnych charakterystycznych miejscówkach.
No dobra.
Jednak Szczecin na mapie polskich memów zajmuje dosyć ważne miejsce dzięki innym, dwóm ważnym wydarzeniom.
<laughs> No, na razie, Fejton. Dobranoc.
Pierwszym z nich był nagły atak zimy w Szczecinie w roku 2010, gdzie kierowcy na ulicy Kusocińskiego zostali zaskoczeni przez śnieg.
No, to są klasyki internetu.
Dzięki wspaniałym komentarzom operatora kamery mem ten stał się znany jako Ale urwał.
Pa, jebnie! Ale urwał! Ale to było dobre!
Ale urwał.
Inna memiczna akcja miała miejsce w podszczecińskiej miejscowości Siadło Dolne, gdzie Pietrek Kogucik mógł wszystkim pokazać, jak to jest na Morence.
Ja pierdolę.
Co tu robisz? Te inskrypcje i freski wskazują na bardzo starą cywilizację.
Oczywiście to nie Morenka jest najsłynniejszą dzielnią Szczecina. Szczecińskie Bałuty i Praga Północ to Skolwin oraz Niebuszewo, zwane Niepko Terrorem. Chociaż szczerze mówiąc to kiedyś może i było tam mocno patologicznie, teraz tak jak wszędzie się uspokoiło, chociaż wciąż w różnych podcastach kryminalnych możecie słuchać o niejakim rzeźniku z Niebuszewa. No i uczciwie trzeba jeszcze wspomnieć o tym, że miasto dzieli się na lewą i prawą stronę Odry, gdzie centrum i w ogóle całe życie jest na lewobrzeżu, a prawobrzeże O ja pierdolę. No i oczywiście, jak Szczecin to Duma Pomorza, czyli Pogoń Szczecin, najlepszy klub piłkarski w Polsce, który mimo częstego bycia w czołówce ligi nigdy nie zdobył żadnego trofeum. To smutne. Ale zobaczycie, kiedyś wygramy Ligę Mistrzów i wszystkim wam dupy pękną z zazdrości.
W końcu się uda. No właśnie.
I jak domyślam się, część moich szczecińskich widzów zacznie się wkurzać w komentarzach, czemu pominąłem temat wiecznego remontu centrum i całego miasta.
Jak chuj. <laughs>
Powiem wam, że to jest powtarzający się mem dotyczący każdego większego miasta. Stety, niestety, każda miejscowość wojewódzka i nie tylko jest w Polsce rozkopana.
O, sorry. No to prawda, gdzie ostatnio nie byłem, to wszystko rozpierdolone.
Wszędzie są przez to korki, problemy z komunikacją miejską, także nie jesteśmy tu sami, pojawia się to wszędzie.
Wrocław, Poznań.
I to byłoby na tyle szczecińskich memów. Najbardziej ciekawi mnie zdanie o moim mieście osób spoza Szczecina. Co sądzicie o stolicy paprykarza? Byliście kiedyś tutaj? Jakie macie wspomnienia?
Tego też nie widziałem.
Dajcie znać w komentarzu. Do widzenia Państwu.
Jak tam, panie Patryku, w Szczecinie się mieszka?
No ogólnie bardzo fajnie, tylko no mówię, jest <laughs> nieprzyjemne dosyć centrum, troszkę patologii, ale ogólnie jak tak patrzę na życie, to jest super. Jak przynajmniej dla mnie.
Ale lepiej niż w Białymstoku.